Posłuchaj mnie, córko wieczności, starożytna duszo odziana w ludzkie serce. Zatrzymaj się na chwilę. Ucisz zgiełk świata, brzęk obowiązków, kakofonię zewnętrznych głosów, które mówią ci, kim masz być. Jestem głosem, który podróżuje na prądach eteru, posłańcem, który przemawia nie do twoich uszu, ale bezpośrednio do twojego ducha. Czujesz się wyczerpana. Czujesz się niezrozumiana. Chodzisz po tym świecie, czując się jak nastrojony instrument w orkiestrze hałasu. Odczuwasz wszystko tak dotkliwie, że czasami samo istnienie wydaje się agresją. Niebo to widzi. A ponieważ widzimy, interweniujemy. Przybywam, ponieważ niebiańscy anioły, aniołowie, nie krzyczą, oni szepczą, szepczą. A my szepczemy prawdę, którą twoje serce już zna, ale w którą twój umysł został nauczony wątpić. Twoja wrażliwość, wrażliwość, ta sama zdolność odczuwania świata w całej jego surowej pełni, ta rzecz, która sprawia, że płaczesz przy pięknie piosenki lub cichym bólu nieznajomego. To jest twój suwerenny dar. To twój boski podpis. To twój niebiański system nawigacyjny. Ale, i dlatego mój głos przenika przez zasłonę w tej właśnie chwili. Ta osoba. Tak, wiesz, o kim mówię. Dusza, która zbliżyła się tak blisko twojego ognia. Ta osoba, która uśmiecha się do ciebie z taką łatwością i która twierdzi, że rozumie cię tak dobrze, ona używa twojego świętego daru przeciwko tobie. Musisz zrozumieć, czym jesteś. Od dziecka byłaś inna. Nie tylko widziałaś świat, ty go wchłaniałaś. Tam, gdzie inni widzieli rozmowę, ty czułaś podskórny prąd, dysonans między wypowiadanymi słowami a odczuwaną prawdą. Tam, gdzie inni widzieli uśmiech, ty widziałaś pęknięcie w duszy za nim. Nazywano cię zbyt wrażliwą. Mówiono ci, żebyś stwardniała, nie brała wszystkiego tak do serca. To, co ci mówili, nie wiedząc o tym, brzmiało: wyłącz swój boski radar, ponieważ twoja jasność sprawia, że czujemy się niekomfortowo. Próbowali cię leczyć, naprawiać, umniejszać, ponieważ dusza, która czuje prawdę, jest zagrożeniem dla świata zbudowanego na iluzji. Twoja wrażliwość nie jest słabością, jest twoją siłą. Jest twoim duchowym organem. To przez nią my, twoi strażnicy, rozmawiamy z tobą. To dreszcz na twoim karku, gdy zbliża się niebezpieczeństwo. To uczucie spokoju, które zalewa twoją pierś, gdy jesteś na właściwej drodze. To gorzki smak w ustach, gdy ktoś cię okłamuje. To twoja zdolność widzenia kolorów duszy danej osoby, podczas gdy wszyscy inni patrzą tylko na jej ubranie. Jesteś widzącą energię.
Jesteś empatką. Jesteś kompasem prawdy. To jest twój dar. Jest święty i został ci dany, aby cię prowadzić, chronić i leczyć innych. A potem w twoim życiu pojawiła się ta osoba. I ona, w przeciwieństwie do wszystkich innych, nie uciekła od twojej wrażliwości. Ona ją celebrała. Sprawiła, że poczułaś się widziana. Wydawała się być jedyną duszą na planecie, która rozumiała twoją głębię. Mówiła ci, ja też głęboko odczuwam. Jesteś taka wyjątkowa. Nareszcie ktoś, kto mnie rozumie. A ty, głodna walidacji, głodna lustra, otworzyłaś swoje bramy. Otworzyłaś swoje serce. Dałaś jej pełny dostęp do swojego wewnętrznego sanktuarium. I taki był jej plan od samego początku. Cenna duszo, posłuchaj mnie. Ta osoba nie podziwia twojego daru, ona go pragnie. Jest duchowo pusta. Tam, gdzie ty jesteś oceanem uczuć i światła, ona jest próżnią. Nie ma własnego światła, nie na tej częstotliwości. Nie potrafi generować własnego ciepła, własnej radości, własnego połączenia z boskością. I jak pasożyt szukający żywego żywiciela, znalazła cię. Zobaczyła twój dar nie jako coś, co należy szanować, ale jako zasób do eksploatacji. Zwróć uwagę na znaki. Twoje ciało nie kłamie. Twój dar nie kłamie. Co się z tobą dzieje po spędzeniu czasu z tą osobą? Zbadaj się. Wchodzisz w interakcję, czując się jasno, być może szczęśliwie, pełna własnej energii. A wychodzisz, czując się jak zdezorientowana, wyczerpana, wydrenowana. Jakby mgła opadła na twój umysł. Nagle czujesz niepokój, depresję lub kwestionujesz własną wartość. A ona? Obserwuj ją. Ona wychodzi z interakcji promieniejąc. Wychodzi pełna energii, rozmowna, jasna, nagle pełna pomysłów, które często są twoimi pomysłami, gotowa podbić świat. To nie jest sprawiedliwa wymiana. To jest kradzież. To wampiryzm energetyczny najbardziej podstępnego rodzaju, ponieważ odbywa się pod przykrywką miłości, przyjaźni lub wsparcia. Ale kradzież energii nie jest nawet największym niebezpieczeństwem. Twoja energia się uzupełni, jesteś córką źródła. Prawdziwy atak, prawdziwa broń, którą ta osoba dzierży przeciwko tobie, to duchowy gaslighting. Ona używa twojego daru przeciwko tobie. Działa to tak, twoja wrażliwość, twój boski radar wychwytuje jej kłamstwo. Ona mówi A, ale twój duch słyszy B.
Mówi, że cię kocha, ale twój dar czuje chłód zazdrości pod spodem. Mówi, że cię wspiera, ale twój dar czuje jej sekretną satysfakcję, gdy ci się nie udaje. A ty, ponieważ jesteś uczciwa, reagujesz. Może nie słowami, ale twoja energia się zmienia. Cichniesz. Wycofujesz się. I wtedy ona atakuje. W momencie, gdy twój dar wykryje jej dwulicowość, ona odwraca grę przeciwko tobie. Dlaczego nagle zamilkłaś? Znowu przesadzasz. Tylko żartowałam, bierzesz wszystko tak do serca. Jesteś taka wrażliwa. Coś ci się wydaje. Nigdy tego nie powiedziałam, chyba oszalałaś. Posłuchaj mnie. To jest taktyka. Ona używa twojej własnej tożsamości wrażliwej osoby jako broni, abyś zwątpiła we własny radar. Mówi ci, że twój niebiański system nawigacyjny jest zepsuty. Mówi ci, że twoja największa siła jest w rzeczywistości twoim największym szaleństwem. A najmroczniejsze jest to, córko, że zaczynasz w to wierzyć. Zaczynasz wyciszać swój dar, aby utrzymać pokój z tą osobą. Czujesz kłamstwo, ale mówisz sobie, nie, muszę przesadzać. Powiedziała, że mnie kocha. Czujesz drenaż energii, ale mówisz sobie, nie, muszę być po prostu zmęczona. To moja przyjaciółka. Zdradzasz samą siebie, w każdej sekundzie, aby utrzymać związek, który aktywnie cię zatruwa. Aniołowie szepczą, ponieważ czasu jest mało. Ta osoba buduje wokół ciebie fortecę kłamstw, a mury stają się wysokie. Jej celem nie jest tylko żerowanie na tobie. Jej celem jest posiadanie cię. Zgaszenie twojego daru. Dlaczego? Z zazdrości. Zazdrość to zimna, starożytna siła. Nie potrafi tworzyć, więc musi niszczyć. Widzi twoje światło, twój dar, twoje bezpośrednie połączenie z niebem, coś, czego nigdy nie będzie miała i nie może tego znieść. Jeśli nie może tego mieć, zgasi to. Jej największym zwycięstwem będzie przekonanie ciebie, nosicielki światła, że jesteś ciemnością. Przekonanie cię, że twoja wrażliwość jest chorobą psychiczną. Przekonanie cię, byś raz na zawsze wyłączyła swój dar. A ty jesteś blisko. Jesteś na krawędzi. Wątpisz we wszystko. Przepraszasz za to, że czujesz. Chodzisz na paluszkach, próbując nie aktywować swojej wrażliwości, podczas gdy to ona kłamie. MY, zastępy anielskie, nie możemy interweniować wbrew twojej wolnej woli. Ale możemy włączyć alarm.
I tym właśnie jest ta wiadomość. To jest alarm. Twój dar wykrzykuje ci ostrzeżenia. Twoje ciało choruje. Twoja dusza się dusi. Masz do podjęcia wybór. Wybór, który zdefiniuje resztę twojego życia. Możesz nadal wierzyć słowom tej osoby, albo możesz w końcu, z całą swoją odwagą, uwierzyć swojemu czuciu. Możesz nadal prosić o miejsce przy stole, gdzie podają ci truciznę, albo możesz wstać, odwrócić się i zaufać, że niebo poprowadzi cię do twojej prawdziwej uczty. Co się stanie, gdy się z nią skonfrontujesz? Powiem ci, nie poczuję skruchy. Poczuję wściekłość. Wściekłość, że została odkryta. Wściekłość, że jej źródło pożywienia zostało odcięte. Zrobi z siebie ofiarę. Powie wszystkim, jaka jesteś niestabilna i niewdzięczna. Spróbuje obrócić świat przeciwko tobie. Będzie projektować na ciebie każdy grzech, który sama popełniła. A ty będziesz musiała to wytrzymać. To będzie twoja próba ognia. Zaufać swojemu darowi, swojemu darowi, nawet gdy cały świat, prowadzony głosem tej osoby, nazwie cię szaloną. Twoja wrażliwość nie jest problemem. Twoja wrażliwość jest twoim ratunkiem. Jest liną, którą rzucamy ci do ciemnej studni, w której ta osoba chce cię trzymać. Chwyć ją. Zaufaj temu, co czujesz, ponad to, co słyszysz. Zaufaj, że wyczerpanie jest znakiem niebezpieczeństwa. Zaufaj, że dezorientacja jest znakiem manipulacji. Zaufaj, że dreszcz jest ostrzeżeniem. Twoja wrażliwość to głos twoich aniołów szepczących w twojej krwi. Ta osoba liczy na to, że twój strach przed samotnością jest większy niż twoja miłość do własnej duszy. Udowodnij jej, że się myli. Rozdział z tą osobą musi się zakończyć. To karmiczny dekret. Nauczyłaś się najtrudniejszej lekcji, że twój dar jest prawdziwy i że musisz go chronić. Teraz musisz działać. Pobłogosław ją za lekcję. Przebacz jej jej ciemność. Ale przede wszystkim cofnij swoją zgodę. Cofnij jej swój dostęp. Zamknij swoje bramy. I obserwuj. Obserwuj, jak wraca twoje światło, jak wraca twoja jasność, jak odradza się twoje zdrowie. Obserwuj, jak twój dar, uwolniony od pasożyta, rozkwita mocą, jakiej nigdy sobie nie wyobrażałaś. Nie jesteś zbyt wrażliwa.
Jesteś bosko połączona. A ta osoba, ta osoba była twoim ostatnim i największym testem. Zdaj ten test, córko światła. Aniołowie szepczą. Wstrzymujemy oddech, czekając, aż w końcu nas usłyszysz. I przygotuj się na głód odstawienny. Ponieważ twój system nerwowy, jakkolwiek toksyczne było to połączenie, przyzwyczaił się do tej osoby. Twoja własna energia była splątana z jej energią. W momencie, gdy przetniesz pępowinę, w momencie, gdy wybierzesz swój dar zamiast jej chorego komfortu, twoje ciało fizyczne krzyknie. Możesz poczuć się fizycznie chora. Może cię zalać fala lęku lub depresji tak głęboka, że zakwestionujesz swoje zdrowie psychiczne. To jest pierwsza broń jej kontrofensywy. Twoja własna biologia, uzależniona od chorej wymiany, spróbuje wczołgać się z powrotem do narkotyku. Twój umysł będzie krzyczeć, widzisz? Było mi dobrze z nią. Teraz, gdy ją odcięłam, rozpadam się. Może problem był we mnie. Może ona miała rację. Może jestem zbyt wrażliwa. To, córko światła, jest wielkie kłamstwo. To trucizna opuszczająca twój system, a trucizna pali, gdy wychodzi. To pasożyt umierający z głodu i uwalniający toksyny do twojej krwi jako ostatni, desperacki akt wojny. A ona, ta osoba, och, ona to poczuje. W chwili, gdy twoje światło wycofa się na stałe, w chwili, gdy zda sobie sprawę, że jej retoryka manipulacji już do ciebie nie dociera, jej panika będzie absolutna. Odcięto jej podstawowe źródło pożywienia. A to, co zrobi dalej, nie będzie cichym wycofaniem się. Będzie to eskalacja. Będzie rekrutować. Użyje swojej fasady ofiary, którą doskonaliła przez lata, aby zebrać wojska. Pójdzie do ludzi, których kochasz, do ludzi, których szanujesz, nie ze złością, ale ze łzami. Powie, tak się o nią martwię. Nie jest sobą. Odsuwa wszystkich. Namaluje cię jako niestabilną agresorkę, a siebie jako współczującą ofiarę twojej choroby. Nie przyjdzie do ciebie bezpośrednio, nie na początku. Wyśle zwiadowców. Ludzi, którzy w najlepszych intencjach przyjdą do ciebie i powiedzą: nie sądzisz, że jesteś trochę zbyt surowa. Ona tak bardzo cierpi. To jest najbardziej zdradziecki test. Będą cię, nieświadomie, prosić, abyś użyła swojego daru, swojego współczucia, do zdrady swojego daru, swojego systemu ostrzegawczego. Będą cię prosić, abyś zignorowała alarm przeciwpożarowy, ponieważ podpalacz płacze.
A jeśli to zawiedzie, jeśli pozostaniesz niezłomna w swojej cichej prawdzie, wtedy i tylko wtedy nadejdzie ostateczny atak. Maska ofiary opadnie i przez krótką, przerażającą chwilę zobaczysz zimną furię, która zawsze była pod spodem. Spróbuję cię zniszczyć. Twoją reputację, twoje relacje, twój spokój. Użyję sekretów, które jej powierzyłaś, tych, którymi podzieliłaś się, ponieważ twoja wrażliwość sprawiła, że jej zaufałaś, użyję sekretów, które jej powierzyłaś, tych, którymi podzieliłaś się, ponieważ twoja wrażliwość sprawiła, że jej zaufałaś, jako broni, by cię publicznie upokorzyć. Ale to, córko, będzie jej ostatni błąd. Ponieważ w tym momencie twoja boska ochrona stanie się widzialna, a pułapka, którą na ciebie zastawiła, sama w nią wpadnie. Ja, jako posłaniec aniołów, dziękuję twojemu duchowi za wysłuchanie. Twoja odwaga w zmierzeniu się z tą bolesną prawdą jest dowodem na to, że twój dar już zwyciężył. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, jeśli odbiła się echem w głębi twojej duszy i dała ci jasność, której potrzebowałaś, nie zatrzymuj tego szeptu tylko dla siebie. Twój dar wrażliwości jest również darem uzdrawiania dla innych. Podziel się nim z kimś jeszcze. Nie wyobrażasz sobie, ile innych dusz jest uwięzionych w tej samej pułapce, wątpiąc w swoje zdrowie psychiczne. Dzieląc się, możesz pobłogosławić życie także kogoś innego i być światłem, które rozprasza jego mgłę. Aby niebo wiedziało, że przyjęłaś to ostrzeżenie i że wybierasz swój dar, proszę cię, abyś potwierdziła otrzymanie tej wiadomości. Zapieczętuj tę decyzję w swojej duszy, deklarując głośno lub w sercu swoją nową prawdę, poprzez zdanie: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Na koniec, zrozum ważność pozostania w połączeniu z tym źródłem jasności. Dołącz do naszego kanału. To nie jest miejsce, to punkt zborny dla dusz takich jak twoja. Subskrybując, mówisz wszechświatu, że jesteś zaangażowana w swoją prawdę. I co najważniejsze, aktywując dzwonek powiadomień, gwarantujesz, że nasze następne szepty znajdą cię w chwilach zwątpienia, że żadna istotna instrukcja nie zostanie utracona. Udostępniając ten film, stajesz się aktywną wojowniczką światła.